Dzień dobry. Poranek w Irlandii Północnej. No i słuchajcie, akcja jest gruba. Jedziemy do serwisu oponiarskiego, który się nazywa Modern Tyres in Banbridge, gdzie byłem w sobotę, po to, żeby zrobić balans kół, wyważenie po prostu, bo coś tam lekko się telepało, a że zmieniłem niedawno samochód, więc po prostu troszeczkę trzeba było coś tam delikatnie, wiecie, zmienić. Były nowe koła, więc były wyważone przez dealera tak pewnie średnio i dlatego tak było. No i pojechałem zrobić balans, no i balans zrobili bardzo ładnie, ale podczas tej operacji, podczas podnoszenia samochodu, w związku z tym, że jest to Audi Q trzy, czyli taki suwik, nie za duży, e, uszkodzili plastiki, które są osłonami progów od spodu. Z obu stron połamali je kompletnie. Oni podnieśli to przez ten plastik, więc połamali plastiki po obu stronach. No i jadę teraz, bo się kapnąłem już w sobotę koło po czternastej, że coś tam spieprzyli, bo coś wisiało mi pod samochodem. E, no i jadę do nich zobaczyć, co się będzie działo. Ja będę rozmowę nagrywał. E, I pomysł jest taki, żeby e, oni, pomysł, oni mają pokryć po prostu koszt, mnie to nic nie interesuje. Koszty, myślę, tego to jest minimum jakieś dwieście funtów. Zapłaciłem dwadzieścia chyba cztery funty za balans kół, a spierdolili dwie osłony, które są warte tam po kilkadziesiąt funtów, kilkadziesiąt funtów plus robocizna, czyli około dwieście funtów muszą mi, że tak powiem, zwrócić. No i krótka piłka będzie. No bo wiecie, siła internetów jest duża, tutaj marketplace'y i inne Facebooki działają bardzo, bardzo żwawo i żywo. Więc no sobie po prostu trzeba to będzie ogarnąć i nie chcą pewnie, żeby im zrobić koło dupy. A ja nie chcę nikomu też robić koło dupy, bo chłopaki są w porządku, po prostu młody się zakręcił widocznie i spierdolił samochód. Więc jedziemy, ósma trzydzieści, dwa o ósmej trzydzieści teoretycznie otwierają, więc za chwileczkę będzie i będę próbował rozmawiać, nie wiem, z superwizorem, menadżerem albo kimś takim. No i co? No i wracamy z Modern Tyres, jadę do pracy teraz. <clears throat> No niestety straciłem godzinkę z pracy.
Ale, ale sprawa wygląda na to, że załatwiona pozytywnie. Rozmawiałem z superwizorem, nie ma problemu. Przy mnie zadzwonił do firmy, z którą współpracują odnośnie części, więc od razu zamówił obydwa elementy tylnie, osłony podwozia plastikowe. To nie są wielkie elementy, takie średnio pół na pół metra, to są takie, takie tam na kilku śrubkach przykręcane. E, więc zadzwonił, od razu zamówił, będą prawdopodobnie środa, czwartek, więc na piątek rano umówiłem się, że podjadę do nich i wymienimy te dwa połamane przez nich elementy. Więc podejście póki co spoko, mam nadzieję, że to się wszystko rozegra tak, jak się rozegrać powinno, czyli będzie to zakończone pełnym sukcesem. Na razie mamy sukces połowiczny, czyli jest, że tak powiem, do przodu załatwione, że będzie to, że są zamówione części, tak? Więc mam nadzieję, że nie będzie później zwodzenia, że nie ma, że zapomnieliśmy, że, że coś, że czegoś tam nie mamy i, i że no i że to się zakończy szybko po prostu i będzie można o tym temacie, że tak powiem, zapomnieć dokładnie, nie? No i generalnie tyle chyba na tą chwilę. No siemanko, życzki moje kochane, wracam z akcji Modern Tyres. Dzwoniłem w drodze do domu, jak tam sprawa się ma z moimi plastikami. Rozmawiałem z menadżerem, Scottem, nie wiem, jak on tam dalej się nazywa, nie pamiętam, nieważne. W każdym razie Modern Tyres in Banbridge, Banbridge miejscowość. No i że ma te plastiki, ale on tam to nie tak, bo te plastiki już były połamane wcześniej i w ogóle, że ja tutaj kurwa ściemę próbuję z nim wkleić jakąś. No to mnie trochę zeźlił od razu. Mówię, dobra, słuchaj, ja mówię, przyjadę za dwadzieścia minut i możemy sobie parę rzeczy jeszcze wyjaśnić, jak chcesz. Mówię, ja nie jestem, mówię, tym typem człowieka, żeby sobie próbować wyłudzić, kurwa, te parę funtów na jakichś połamanych plastikach, mówię, nie? Jak nie były połamane, to nie mają być połamane po, po robocie w waszym warsztacie, a jak połamaliście, to się kurwa przyznajcie i tyle. No i zaczął się trochę tam miotać tego, mówię, dobra, ja za dwadzieścia minut będę, nie będę z tobą dyskutował teraz. On też mówi, on też nie ma czasu do-, za-, rozmawiać godzinę na telefonie ze mną. Mówię, dobra, okej, przyjadę za dwadzieścia minut. Przyjechałem, no to pracownicy przylecieli, że o, to było połamane wcześniej. Mówię, słuchaj, przestań, mówię, pierdolić, że było połamane, bo nie było. A dwa, jeżeli stwierdziłeś, że jest połamane i siedziałeś pod samochodem, żeby podnieść, to mogłeś mi od razu przyjść i powiedzieć, słuchaj, tu jest połamane, żeby nie było. I by nie było żadnego problemu, ale akurat w tym temacie ja wiem, że nie było nic połamane, bo po prostu ten samochód <laughs> oglądałem, kupowałem go półtora miesiąca wcześniej i nic się z nim nie działo. Poza tym byłem u nich też na alignment, czyli na zbieżności, też był podnoszony ten samochód, ale na takim innym st-, zupełnie sta-, z-, podnośniku, jak gdyby na rampach, i też kompletnie nic się nie działo z tym samochodem, więc do ciula pana, kiedy to się stało w ciągu godziny od wyjechania z serwisu, jak mi zaczęły jakieś plastiki wisieć, tak?
No to pracownik tam przyleciał, że to nie, że to było połamane tego, mówię, słuchaj, nie pierdol, mówię, trzeba było powiedzieć, jak było i byśmy mieli wszystko jasne i tak dalej. Ja mam zrobione zdjęcia, jak wyglądało zaraz po wyjechaniu z serwisu i tyle. No to przyszedł ten starszy pracownik, przyniósł mi te, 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 te plastiki, pozamówili. I obrażony, kurwa, mi dał te plastiki. Mówię, dobra, mówię, wiesz co, spierdalaj, mówię, ja sobie sam to wymienię. Nie chcę mi się z wami gadać, mówię. I, i taka jest koniec historii Modern Tyres w Banbridge, także niestety nie będziemy więcej z nich korzystać, bo to są kurwa zwykłe pionki, nie? I tyle w temacie. Także e, tak to wygląda wszystko. Także sytuacja rozwiązała się bardzo brzydko, zaczęła się ładnie, bo, bo yy, było po prostu dogadane wszystko, że tak i tak i tak. Ja nie jestem, mówię, takim typem, żeby sobie wyłudzać, kurwa, jakiś plasticzek za trzydzieści funtów z serwisu i z nimi walczyć, bo nie mam na to czasu, kurwa, ani głowy do takich główien. Ale oni stwierdzili, że, że, że nie, że to pra- prawdopodobnie praktycznie, że chciałem wyłudzić od nich to. No nie wiem, dobra. Dali mi te plastiki, także ja te plastiki sobie wymienię sam, mam ich w dupie, ale mówię, więcej z nich nie korzystam i nie polecam. Modern Tyres w Banbridge. Także generalnie nie polecam i tak to się zakończyło. Trzymajcie się, cześć.